Widzę Cię, człowieku, widzę Cię. To jest właściwie przesłanie dzisiejszej Ewangelii. Jezus takimi słowami zwraca się do Natanaela, mówiąc do niego: widziałem Cię, jak stałeś pod drzewem figowym. Dobrze jest być widzianym. Myślę, że my jako ludzie mamy taką bardzo dużą potrzebę bycia widzianymi przez innych. Bardzo ładnie to widać u małych dzieci. Wczoraj byłam w odwiedzinach u właśnie takiej mojej małej siostrzenicy, 5-letniej. I ona, co narysowała jakiś rysunek, zrobiła coś własnymi rękami, to przychodziła do nas i pokazywała: zobacz, zobacz, mamo, zobacz. A mama wtedy mówiła: no bardzo ładnie, widzę, bardzo ładnie. Dzieci to wprost okazują, dorośli nie okazują tego wprost. Natomiast na co dzień my potrzebujemy być widziani. Często niestety zdarza się tak w relacjach, że nie widzimy siebie nawzajem, co powoduje, że nie czujemy się ważni w tej relacji, nie widzimy, nie czujemy, że nasze potrzeby są jakoś ważne dla tej drugiej osoby. Dobrze być widzianym i przez Pana Boga, a tu jesteśmy widziani zawsze, i przez drugiego człowieka, bo to po prostu znaczy, że wzajemnie jesteśmy dla siebie ważni.